Dzień dobry moi mili, tutaj Paweł. Zapraszam Was na kolejny podcast. To już będzie no nasz, nie wiem, który już odcinek, bo cały czas gadam, gadam, ale dzisiaj będzie fajny. Naprawdę pogadam Wam o mojej ulubionej rzeczy twórczej w ogrodach. O czym? O skalniakach. Zapraszam Was do posłuchania. Proszę Was również o subskrypcję, proszę Was również o dzwoneczek, żeby tam nacisnąć gdzieś tutaj. Tam, o, tu, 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 o. Tu ten dzwoneczek. No i jakiś komentarz, czy udostępnienie filmu, ewentualnie kanału. Zaczynamy. Jeśli masz na ogrodzie gruz, jesteś świeżo po budowie, nie masz co z nim zrobić. <laughs> Już lecę do ciebie i podpowiem ci, jak można go wykorzystać. Słuchajcie, moi mili, na każdym gruzowisku najlepiej założyć skalniak. Jeśli marzycie o pięknym alpinarium w własnym ogrodzie, pięknej jurajskiej przestrzeni, delikatnej rabacie z tatrzańskich zboczy, proszę Was bardzo. Zakładamy dzisiaj skalniak. Opowiem Wam o tych pięknych mini ogródkach, które naprawdę możemy zrobić w pojemnikach, <laughs> może na tarasie, możemy zrobić w ogrodzie, przy oczku wodnym, możemy zrobić na zboczu, możemy wykorzystać do niego nawet kupę gruzu, która została na pobudowie. Jak to się robi? Przede wszystkim musimy zaobserwować przyrodę. Przed zakładaniem każdego skalniaka na początku, znaczy wróćmy, powiem Wam tak. Obkręcamy sytuację. <laughs> Lata 90. Ludzie zaczęli się budować, powstawały osiedla willowe, szeregowe. I słuchajcie, i w tych osiedlach co było? Tuje pełno iglaków. O iglakach i drzewach liściastych rozmawiałem, opowiadałem Wam w poprzednim podcaście. Zapraszam na odsłuch. Bardzo mało odbiorców w ogóle tych podcastów. Nie wiem dlaczego. Ale i co? Były jeszcze skalniaki. A te skalniaki wyglądały jak kopiec kreta. Było tam wszystko. <laughs> Tam były i irysy, tam były liliowce, tam były cały przekrój ogólnie bylin, słuchajcie. <laughs> Ze skalniakiem to miało tyle wspólnego, co nic. Co ja z anoreksją. Czyli nic. Troszeczkę tam to nawiązywało, ale no w ogóle brak jakiejkolwiek zachowanej osi wspólnej, jakiegoś wspólnego mianownika, no jeden wielki rozpierdziel.
Jak zrobić dobry skalniak? Ano, moi mili, dobry skalniak zaczynamy od przygotowania terenu. Musimy uświadomić sobie, jak i tak naprawdę chcemy mieć ten skalniak, tak? Czy chcemy, żeby to był skalniak płaski, czy chcemy, żeby to był skalniak na przykład podwyższony, jakaś górka z ułożonymi kamieniami. Różne opcje wchodzą w grę. Może nawet to być skalniak traktowany jako ogród żwirowy, gdyż żwir też jest skałą, piasek też jest skałą. Możemy to wykorzystywać na różne możliwe sposoby. Skalniaki zazwyczaj wykorzystywane są i komponowane w ogrody japońskie. Sztuka japońska ogrodów skałą stoi. Tam jest i skała, tam jest i woda. Możemy tam zauważyć te skalniaki nie tylko na pełnym słońcu z sukulentami takimi jak rojniki czy rozchodniki, ale paprocze, funkie, to wszystko mchy, porosty, wkomponowane drewno. To wszystko można uzyskać, obserwując przyrodę. Jeśli chcemy założyć skalniak, jeśli macie warunki ku temu, żeby jechać gdzieś na Jurę Krakowsko-Częstochowską, polecam, czy w góry, które też polecam, czy Góry Świętokrzyskie, które bardzo polecam, są naprawdę znakomite, to warto to zrobić, pospacerować, popatrzeć, jak te skały się układają, jak rośnie na nich roślinność, porobić sobie zdjęcia, porobić sobie szkice i wówczas możemy przenieść fragment danego krajobrazu, danej przestrzeni do naszego ogrodu. Zazwyczaj do zakładania skalniaka, moi mili, wykorzystujmy skały, które są macierzyste dla tej danej ziemi. Na przykład u mnie występuje dużo wapienia muszlowego czy wapienia takiego osadowego, więc ja wykorzystuję w swoich skalniakach wapień. Ciulowo by to wyglądało, gdybym wykorzystał na przykład granit, serpentynit czy gnejs. U mnie to nie występuje. Te skały są piękne, nic do nich nie mam. Ale w moim klimacie i w moim otoczeniu tego nie ma, więc to mi się nie zgra. Proste. Z całością, nie zamknę tego. Więc na Jurze róbmy skalniaki z ostańców, w górach granit, Dolny Śląsk, gnejsy. Proste. I wtedy to będzie fajnie wyglądało, tak? To wszystko stworzy taką jedną, jedną całość. Jak zabrać się za taki skalniak? Tak już wcześniej Wam opowiadałem, kochani, na skalniak najlepiej zakładać na gruzie, który nam został po budowie domu czy po remoncie. Nie zaszkodzi on w żadnym wypadku roślinom.
Ale jeszcze im pomoże. Pomoże im pod tym względem, że rośliny skalne, które będziemy chcieć posadzić na naszym skalniaku, takie jak rojniki, rozchodniki, macierzanki, rogownice, inne takie roślinki, które mają płytki układ korzeniowy, one znakomicie stworzą, one znakomicie dadzą sobie radę w tym naszym surowym klimacie, gdyż one są do tego przystosowane. One nie są przystosowane do ciężkich gleb, one są przystosowane do gleby przepuszczalnej. One są przystosowane do tego, że gleba nie zatrzymuje wody, nie magazynuje tej wody. Ta gleba jest dobrze zdrenowana i te rośliny mają się znakomicie. Jak mówiłem Wam już tak samo w wcześniejszym podcaście, jak sosny, czym gorzej, tym lepiej. Dla nas wydaje się, że jest gorzej, a dla tych roślin jest naprawdę znakomicie. No i wówczas co robimy? Modelujemy taką górę gruzu na różnego rodzaju, słuchajcie, pagórki, górki, niecki, tu podwyższenie, no co nam wyobraźnia podpowie. I zasypujemy, nakładamy tak, że mówię gładź, tak? <laughs> Gładź z ziemi. Ziemię mieszamy z piaskiem, czyli ziemię taką ogrodową pomieszajmy sobie z piaskiem i na tym to będzie znakomite podłoże do stworzenia naszego ogrodu skalnego. Proste. I wówczas najpierw układamy sobie skały. Układamy sobie skały. Ale jak? Nie wystarczy, wiecie, położyć kamień, drugi, trzeci, czwarty. No i później posadzimy sobie roślinki. Guzik, prawda? Nie. Pamiętajcie, oś skalniaka zaczynamy od największej skały u góry. Schodzimy stopniowo, mniejszymi skałkami i zaś drugi większy kamień dajemy na spód. Wtedy tworzy nam to naturalną bryłę. Wygląda to maksymalnie naturalnie i nie powstydzimy się takiego rozwiązania. Skały do skalniaka, pamiętajcie, musimy troszeczkę wkopać. Powkładać, powbijać w tą glebę. Fajnie to będzie wyglądało, będzie to wyglądało naturalnie, tak jak wygląda w naturze. Fajną rzecz Wam mogę podpowiedzieć jeszcze, jak ja formuję skalniak swój, na przykład jak robię, i zastanawiam się nad kształtem. Jakby to zrobić? Biorę sobie zawsze zdjęcia gór Beskidu, zdjęcia gór Świętokrzyskich, obojętnie jakie tam góry. No i wówczas Patrzę sobie zarys tych gór, nie? Tego krajobrazu, jak on wygląda. No i w taki sposób sobie odtwarzam daną bryłę skalniaka. Naprawdę jest to bardzo fajna praca, bardzo taka koronkowa. Możemy łączyć kamień z drewnem. Możemy łączyć drewno, kamień i wodę. Możemy włączyć sobie pompkę, plombkę. No naprawdę, słuchajcie, rozwiązań jest masa, jest mnóstwo zabawy przy tym, fajnej zabawy i ja osobiście mogę siedzieć i dziargać skalniaki cały czas. Tak je lubię robić. Możemy sobie zrobić to, co nas wyobraźnia, to jak nas wyobraźnia poniesie po prostu, to możemy sobie wszystko uzyskać na te skalniaki. Mówiłem Wam troszeczkę o bylinach, jakie możemy posadzić do skalniaków. Zresztą wcześniej na moim kanale, tam gdzieś na początku z poprzedniego roku, jest filmik poświęcony ogrodom skalnym i tam mówię naprawdę bardzo dużo i bardzo dużo ciekawych rzeczy. On jest może jakościowo nagrywany kalkulatorem, ale treść jest fajna i zasobna. Polecam Wam go sobie przypomnieć. No i jakie rośliny możemy posadzić na skalniak? Przede wszystkim niskie rośliny, które preferują miejsca słoneczne, które są naprawdę prawdziwymi twardzielami, bo tak naprawdę na skalniakach no to przeważnie królują rośliny naprawdę do zadań specjalnych. Rośliny, które nie potrzebują dużo wilgoci, rośliny, które nie potrzebują dużo nawozu, bardzo dobrze się sprawdzą. A takimi roślinami no to są wszystkie rojniki, rozchodniki, macierzanki. Nie wiem, czy wiecie, że macierzanka to jest tak naprawdę tymianek. I mając taką macierzankę na swoim skalniaczku, możecie sobie zapomnieć o kupywaniu tymianku do przyprawy, bo sobie fajnie wykorzystacie macierzankę. Można posadzić również na skalniakach krzewy, krzewy iglaste, krzewy liściaste, klony palmowe. To tak już jak Wam mówiłem wcześniej, ogrody skalne bardzo, bardzo cieszą się popularnością w ogrodach japońskich, tak? Pomieszanie skały z wodą to jest po prostu naprawdę jedno z piękniejszych rozwiązań, jeszcze z kolorem, który daje klon palmowy. To jest naprawdę, naprawdę jedno z lepszych, piękniejszych rozwiązań w świecie ogrodnictwa. Można również posadzić, kochani, rododendrony. Tak, wiele osób by się za głowę złapało, jak to rododendrony?
Rododendrony, moi mili, naturalnie rosną w Himalajach, u stóp Kanchenjungi. Tam są lasy rododendronowe, one rosną na skale i naprawdę wyglądają przepięknie. Warto oglądać zdjęcia, warto poznawać świat poprzez te zdjęcia, jeśli nie stać nas na podróże, ale jeśli chcemy założyć sobie jakieś założenie ogrodowe, nowe, skalniak czy rabatę, naprawdę przewertujmy całą możliwość, całe spektrum, które daje nam to małe okienko, tak? Bo tu znajdziecie praktycznie morze inspiracji do tego, jak co zrobić. Oczywiście polecam Wam, są znakomite grupy w mediach społecznościowych odnośnie skalniaków, odnośnie roślin skalnych. Każdy dział ogrodnictwa ma swoich miłośników, tak? I oni się gromadzą w tych jednych grupach, w tych jednych miejscach i wymieniają się doświadczeniami. Można, można. Bardzo fajnie to wszystko wtedy współgra i bardzo fajnie to wszystko wygląda. Do ogrodów skalnych, mówiłem Wam wcześniej już, zaliczyłbym również ogrody żwirowe. Ogrody żwirowe możemy zrobić, ja bym tak widział ogród żwirowy w sposób taki egzotyczny. Tak jak na przykład mamy w Miami czy tam w Beverly Hills juki zamiast palm, czemu nie, kto nam zabroni. <laughs> Można posadzić opuncję kolczastą, też będzie fajnie sobie rosła, trytomę gromiastą. Tam na moim Facebooku robiłem ostatnio posta, wstawiałem odnośnie trytomy gromiastej, bardzo fajnej rośliny. Pustynniki do ogrodów żwirowych, słuchajcie. Możemy sobie przy tym ogrodzie żwirowym na przykład położyć luźno otoczaki, luźno jakieś skałki, które też podbiją prestiż tego miejsca. A co fajne, skały, żwir magazynują, pochłaniają ciepło dnia, oddając to ciepło w nocy. Czyli taką rabatę mamy cały czas ciepłą. Ona oddaje nam. Siądziemy sobie na ławeczce, możemy sobie na tym żwirowisku rozłożyć leżak i wieczorem, paląc fajeczkę, pijąc drineczka, relaksować się ciepłem oddanym od słońca przez kamienie. Wspominałem również, że skalniak możemy założyć sobie w pojemniku na tarasie. Możemy do tego użyć naprawdę różnych, różnych przedmiotów. Ja swojego czasu miałem taki skalniak zrobiony z koryta dla świń drewnianego. To zostało mi po poprzednich właścicielach, bo oni mieli tu gospodarstwo rolne. No i takie korytko wypełniłem sobie kamieniami, wypełniłem sobie ziemią, powtykałem, tam akurat królowały rojniki, powtykałem rojniki, pouzupełniałem kamieniami i wyglądało to naprawdę fajnie. Długo, długo przy moim domu rosły opuncje. Teraz muszę je sobie przesadzić w inne miejsce. Jeszcze ich nie przesadziłem, rosną sobie w skrzynkach.
O dziwo powiem wam, są twarde, bo przezimowały mi bez okrycia, były tylko przykryte śniegiem, ale przetrzymały mi 20-stopniowe mrozy. To jest naprawdę szacun jak dla rośliny, no, powiedzmy to prosto egzotycznej, tak? Można posadzić, zrobić sobie takie skalniaki na pokaz, na przykład bardzo fajny skalniak i co roku pan sobie wystawia, bo to już są rośliny, które nie przezimują na bank w naszym klimacie. Wystawia sobie w ogrodzie na rozstajach, tutaj u nas za Pińczowem. Polecam, to miejsce jest magiczne i jest naprawdę, to jest dopiero inspiracja. <laughs> Tam zobaczycie wszystko. Wystawia sobie kaktusy, wystawia sobie bananowce. I to wszystko komponuje w taką znakomitą, piękną rabatę z kaktusów i z roślin egzotycznych. I one wtedy fajnie wyglądają, bo tu jest kamień dodany i naprawdę czujecie się, jakbyście byli w Meksyku. Więc tak naprawdę pomysłów jest pełno. Możemy sobie łączyć to wszystko i na przykład, no chciałbym mieszkać w Kalifornii, ale mnie nie stać. No to cyk, robię sobie przed domem kawałek własnej Kalifornii. Ogród żwirowy z jukami, z trytomami <laughs> czy z opuncjami. Polecam wam takie rozwiązania, pobawcie się. Robienie takiego skalniaka naprawdę odstresuje was równo. Bardzo, bardzo to jest przydatne, bardzo to jest ta koronkowa robota, tak człowieka uspokaja. Po co medytować? Możecie sobie poukładać skałki. To na to samo wyjdzie, bo skupiacie się na tu i teraz. Ciekawy jestem jak u was, czy tak samo wychodzą już rośliny cebulowe. Cebulowe też się nadadzą na skalniak. Oczywiście, skalnice, szafirki, słuchajcie, krokusy, tulipany botaniczne też są małe, hiacynty. No, możemy pokombinować. Tu jest naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo dużo rzeczy, które możemy sobie obsadzić na skalniak. Są różnego rodzaju przewodniki w księgarniach. Warto po nie sięgnąć, bo napisane przez naprawdę mądrych ludzi, przez fachmenów w swoim fachu, tak? I oni fajnie to opowiadają, fajnie prowadzą pióro. A do tego macie mnóstwo, ja mam taki, słuchajcie, wielki leksykon roślin skalnych. Tam jest bodajże chyba z 300 albo 400, jak nie więcej, odmian roślin, które nadają się na skalniaki. Z tego, co <laughs> tam jest, to praktycznie każda roślina nadaje się na skalniaki. No nie żartuję w tym momencie. Każdą można wkomponować, ale czy ona się będzie nadawała na skalniak, to już tylko Jej wola. Dobra, kochani, będę się z wami żegnał. Będę się z wami żegnał. Koniec na dzisiaj mojego biadolenia. Życzę wam fajnej niedzieli, fajnej soboty, czyli fajnej soboty, fajnej niedzieli. Odpoczynku od groma, wypoczywajcie, zbierajcie siłę, słuchajcie, bo to już najwyższa pora wybrać się do sklepu ogrodniczego po 10, kupić nasiona. No i możemy robić sobie, słuchajcie, pierwsze rozsady. Możemy już zacząć sobie wysiewać co po niektóre rośliny. I ja to też będę robił, co mnie niezmiernie cieszy. I już raduje me serce. Ale to wszystko zobaczycie na filmikach praktycznych. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Bardzo mi na tym zależy. Zależy mi również na udostępnianiach, na oglądaniu, no bo czasami pierniczę głupoty, a czasami mówię dobrze, więc mnie słuchajcie. Trzymajcie się. Do widzenia. Wszystkiego co najlepsze. Cześć.